No i co dalej odwalacie? Ciekawe.
Zobaczysz, najpierw ognicho.
I co to będzie?
Mini ognisko, żeby cię zaznajomić z prawdziwą przyrodą.
O Jezu. A masz coś do podpalenia?
Proszę.
Najważniejsze w ognisku jest gniazdo, tak?
Proszę.
Poczekaj, po kolei.
No i co to za klucz?
Serio?
No mów.
<laughs>
Co to jest?
K R Z E S I W O.
Wyposażenie wojskowe.
Krzesiwo.
<laughs> No
Oto?
Co to za klucz?
to, to.
I czym się to krze? Jak to się robi?
Dobra.
Co jeszcze? To jeszcze nakładź. Ale zobacz, jaki wiatr, poczekaj.
Klucz teraz. No właśnie będzie lipec.
Przecież to zaraz...
Daj nam klucz. Jak to się robi, ty wiesz?
No trzeba tak strzelić iskrą. No już to widzę.
Tylko więcej wiary. Więcej wiary w ludzi.
Nie.
No.
O.
No nie.
A wiesz, co to jest?
Co? Jakieś złomki.
A weź tak energiczniej. No zobacz.
Poka- o, to będziecie piły?
Tak, szybko.
My.
Ja pierdzielę.
Będziemy.
Ubezpieczyłyście się?
Nie.
Zobaczymy, czy nic tam nie jest.
<laughs> Ja jestem takiego zdania, że terapia szokowa jest najlepszą terapią. Dzisiaj mama totalnie była zbita z tropu, co my robimy w tej kawiarce i na pewno zostanie to w głowie i na pewno sama wróci do tego grzyba, daje sobie palucha uciąć.
No.
No nie.
Oprzyj.
O Jezu, patrz, poszedł ogień troszkę.
Dobra, nie, już, ja nie mam czasu. No, durnoty, koniec.
No, o, o.
Dawaj, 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 dawaj.
Róbcie jak chcecie,
Żabko, całe życie jeszcze
Czekaj.
czekajcie.
przed tobą.
Boże, zaraz.
O, widzisz, jak szybko
A ty mówisz... O.
To ja byłam.
<laughs> podpaliła, no.
<laughs>
Podpaliła.
Tego wrośniaka piłam przez dwa tygodnie, wyleczyłam zapalenie spraw kobiecych. Teraz mi to naszło, bo to jest choroba taka nawracająca niestety. Mam nadzieję, że będzie lepiej, ona ją pokonam. Grzyby to jest przyszłość medycyny, tak mi się wydaje. Jeśli jeszcze bardziej to się rozwinie.
Chcecie kory jeszcze?
Czyli jak zakryjesz, to zadusisz z góry. Ale w połowie.
Daj jeszcze, na kolanie się łamie.
Ja nogą.
Niech się trochę spali jeszcze.
No i stawiaj teraz, dopóki to jeszcze nie spaliło się.
No, tylko tak z boku bardziej.
Bokiem.
Mama jest taka, że zobaczy, że to zaskoczy troszeczkę, zobaczy efekty i sama będzie to promować jeszcze. I sama będzie nam wysyłać suple. Albo sama zbierać.
Potrzebuję troszeczkę czasu, żeby się przekonać do tego, ale się przekona.
Ona jeszcze czopki zrobi z tych grzybów. <laughs> Zobaczycie. Już.
No to zdejmij ją już.
Nie powiem, jak to wygląda.
Wstałeś z dymu.
Jak herbatka?
Nie, jak siki bardziej.
Dobra, dziewczyny. To jest przyspieszona wersja. Normalnie musimy ze dwadzieścia minut to gotować.
Ja dziękuję. Nie będę tego piła.
Przykro mi, są tylko trzy, a ja już piłam.
No i dobra, to pijcie sobie. Julka, też nie ryzykuj lepiej.
Masz Bieszczady. Nie patrz na te,
Nie, nie będę piła.
No spróbuj chociaż.
nie patrz na te kropeczki, co tu pływają.
Ja mogę powąchać, pokaż.
Boję się.
Ja mam katar.
Ty nie.
Grzybem.
Fuj, cuchnie, fuj.
Grzybem?
No napij się.
We, nawet nie mam zamiaru.
Jak zupa
Czy
Absolutnie, w życiu.
grzybowa.
lekarstwo jest dobre w
Nie, nie czuć
Nie, nie będę
smaku?
grzyba, ale śmierdzi.
piła. Julka, nie pij.
Teraz
Matki zdrowie.
Ale jest niedobre, niedobre.
za bezpieczny weekend.
Nie.
No, napijesz się?
Nie, daj, napiję się, daj.
<laughs> To, to nie zabieraj.
No oddaj jeden kubek. Pies ogrodnika, sama nie weźmie, a drugiemu też nie da. Masz, Jula. <laughs>
Julka!
Oj, Teresa, dawaj kubek.
Nie pijcie, no powariowałyście naprawdę.
Że Julka ma nie pić herbaty, to było podejrzane. Chyba nas mniej kocha.
Julka jest najmłodszą córką Teresy i taką najbardziej wychuchaną, tak?
Bo my jesteśmy produkt z P R L u, a to jakiś Gen Z. Niby lepszy, ale nie. Nie. <laughs> Oj Boże.
Poczekaj, w jakim celu wy to pijecie w ogóle?
Mam zapalenie spraw kobiecych, mówiłam ci.
Julka!
I to już mi raz zadziałało i teraz piszę pracę i drugi raz chcę to potwierdzić sama na sobie.
I co? Zadziałało wypicie, tak?
Tak, przez dwa tygodnie to piłam.
Smaczne.
Julka, ty nie jesteś chora.
Jestem.
Powiem ci, jak to działa.
Przecież jestem.
A ty na co?
No to samo.
Proszę cię.
Ty jesteś choroba, ty jesteś grzyb, czyli beta-glukan, a ty jesteś nasz układ odpornościowy.
O.
I co? I,
Emilka jako grzyb przykleja się do ciebie i zaprasza ciebie na imprezę. I mówi,
i co?
Chodź na party.
chodź, idziemy na imprezę do układu odpornościowego.
No.
Idziemy na imprezę.
I teraz mówię, Julka, wal, Julka, wal. I, u...
Nie.
Mama, nie będę mamy biła.
Ona jest zła.
I układ, mama jest zła.
Nie jestem.
I teraz układ odpornościowy ćwiczy na tobie zabijanie takich słabych rzeczy jak ty w tej scenie.
A ja cię trzymam za szyję.
A ona ją trzyma i, i grzyb pomaga w tym wszystkim.
Poczekaj. Ona trzyma, trzyma mnie po to, żeby ona mnie biła?
Żebyś nie uciekła.
Żeby ona się na tobie nauczyła ciebie zabić.
Zniszczyć.
No super.
<laughs>
Nie pij.
<laughs> Proste.
Nie jesteś komórką odpornościową.
Proste.
Karolina, weź, naprawdę mnie to serio już wkurza.
Mm.